Dzień dobry Państwu, witam wszystkich hodowców. Chciałbym na moim filmiku pokazać parę sztuk z rozpłodu, które zmienią gołębnik. Są do nabycia u mnie. Pierwszy z gołąbków jest samczyk, 2022 rok. Jest to samczyk mniejszy, ale fajna, ściągnięta budowa. Widełki ładne pościągane, ogonek. Jedna lotka brak, wiadomo, jeszcze nie spierzona o tej porze roku. Pokażemy oko gołąbka. Numer obrączki gołąbka 2022 rok Y 766. Widać numer? Zobaczymy, jak w klatce wygląda. Zaprezentujemy. Gołąbek jaśniutki, na jasnej szyi, fajnym groszku. Wiadomo, mniejszy gołąbek, słabsza główka. Następnym gołąbkiem, który mogę Państwu chcę zaprezentować, jest tutaj jest gołąb samczyk z 2020 roku, na mocniejszej głowie, wyciągniętej, ciemny groch, dwie lotki jeszcze do zrzucenia. O, puścił lotkę jedną, drugą jeszcze trzyma, drugiego skrzydełka. Pokażemy a, jeszcze obrączka. Obrączka 2020 rok AG 559. AG 559. Widać numer? Pokażemy go w klatce. Jest to gołąb z 2020 roku. Gołąbek wywodzi się od kolegów tak zwanych górali, od pana Mieczysława T. Następnym gołąbkiem, którego Państwu pokazać chcemy, jest to gołąbek samczyk z 2022 roku. Jasny, na glazer oku.
Gołąbek średni, ale też ma fajnie widełki ściągnięte. Główka trochę słabsza. Aha, jeszcze numer nie podaję. Już podajemy numer. Gołąb 2022 rok i 786. 7 i 786. Następnego gołąbka, którego chcę Państwu pokazać, jest samiczka. Jest to też gołąbek z gór od pana Jacka S. Też samiczka pięknej budowy. Bardzo dobre potomstwo daje. Jest to gołąbek z 20 roku. Numer obrączki AG. Widać czy nie? Nie może się o mnie opierać. I spokojnie, no. Widać? Nie widać numerka? AG 619. Jaśniutka samiczka. Mocna. Pięknie złożona. Starsza. Była od Mutka u mnie w rozpłodzie. Dużo dobrego potomstwa uchowałem po niej. Następny gołąbek, którego chcę Państwu pokazać, jest też jaśniutka samica na pięknym, jasnym przodzie. Jest to samiczka od kolegów z Tarnowa, od pana Jana K. Zaprezentujemy go, a jeszcze obrączka, numer plecy pokażę. Piękny, jaśniutki gołąbek. Jest to samiczka z 2018 roku. Numer obrączki. O, uciekłem. Numer obrączki AA 100. AA 100. Pokażemy gołąbków w oczku wystawowym. Piękna, jaśniutka, fajnie zbudowana samiczka, mocna. Bardzo ładny gołąbek. Czekaj, obrócimy go. Piękne muszki daje, na fajne łusce. Trzeba tylko dopasować gołąbka do pary i można pociągnąć sobie bardzo ładne młode potomstwo. Następnym gołąbkiem, którego chcę Państwu zaprezentować, jest również samiczka jasna, fajna, ugrochowana. Mniejszy gołąbek. Numer obrączki gołąbka. Samiczka jest z 2021 roku. Nie opieraj się o mnie, bo to tak później drży ci telefon. AA 996. Widać numerek? AA 996. Piękna, jaśniutka samiczka. Na równym, trochę słabszym grochu, ale równie rozłożony. No, denerwuje się, bo nie jest nauczona do oczka, do klatki. No nie denerwuj się, no i spokojnie. Następnym gołąbkiem, którego chcę Państwu zaprezentować, jest również samiczka. Jest to siostra poprzedniej samiczki. 2021 rok. Ładna główka. Są to obydwie samiczki w połączeniu z gołąbkiem niebieskim. Przez to są jaśniejsze na tarczach. Były zrobione w eksperymencie. Brak ostatnich dwóch lotek. Jedna już jest wyrośnięta, jedna świeżo zrzucona. Numer gołąbka 2021 rok AA 984. Widać numerek? Pokażemy gołąbka w klatce. Piękna samiczka, fajnej budowy, fajna pociągła głowa. Mniejsza samiczka, ale fajnie złożona jest. Zainteresowanych hodowców zapraszam do kontaktu. Numer, imię, nazwisko moje Rieger Marcin. A jeszcze mamy parę gołąbków do pokazania. To trzymaj telefon, a ja je tutaj pozmieniam zaraz. Zrobimy miejsce.
Pokaż gołąbki jeszcze. A tutaj do góry zrobimy miejsce i powrzucamy zaraz. Pokażemy i powpuszczamy zaraz do klatek. Bardzo ładna samiczka, jaśniutka. Od kolegów z Tarnowskich Gór samiczka jest od pana Jana i pana Łukasza K. Następnym gołąbkiem, którego chcę Państwu pokazać, jest córka od jednej z poprzednich samiczek. Też jaśniutka, na fajnej główce, mniejszy gołąbek, ale fajnie złożony. Fajnej budowie. Jaśniutki. Pokażemy go w klatce. A numerek jeszcze zapominam. Numer gołąbka 2022 rok i 748. Pokażemy gołąbka w klatce, jak wygląda, jak się prezentuje. Fajna samiczka ugrochowana, jasna. Kolejnym gołąbkiem, którego Państwu chcę pokazać, jest również samiczka 2022 rok. Mocna samica, fajna pociągła głowa, jaśniutka, przód jasny. Skrzydełko pokażemy. Ostatnie lotki jeszcze niedopierzone. Plecy fajne, mocne. Fajnie ugrochowana, jaśniutka. Szersza od pozostałych samiczek. A znowu ten numer zapomniałem. No, numer obrączki gołąbka 2022 rok i 769. 769. Piękna samiczka, jaśniutka na wyciągniętej głowie, mocnej, szyja mocna. Na pewno będzie nadawać się do rozpłodu. Kolejnym gołąbkiem jest samiczka 2021 rok, na oku glazen. Ciemniejsza samiczka. Jedna lotka do spierzenia.
Ale fajna na spodzie, fajnie widełki ma ściągnięte. Numer obrączki 2021 rok AA 905. AA 905. Jest to ostatni gołąbek, którego mam na dzisiaj do Państwa zaprezentować, do zaprezentowania. Mocno ugrochowana samiczka. Dla zainteresowanych hodowców podam numer Marcin Rieger 576 158 121 576 158 121. Zainteresowanych hodowców zapraszam do kontaktu. Dziękuję bardzo za obejrzenie mojego filmu. Pozdrawiam. Do usłyszenia.